Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na pierwszy odcinek z szachów. Ciekawe, czy ktokolwiek z Was się tego spodziewał, że będę nagrywał szachy i ja sam, szczerze powiedziawszy, nie do końca byłem przekonany, bo ja w szachy grałem ostatnio nie tak dawno, bo wróciłem sobie trochę do tej naprawdę przezacnej gry, ale no kiedyś jeszcze na studiach grywałem, jeszcze w ogóle za dziecka chodziłem na jakąś taką szkołę szachową, czy jakieś tam lekcje szachowe, coś takiego, brałem nawet udział w turniejach, ale to na długi czas jakby przestałem w pewnym momencie, no i później na studiach znowu zacząłem grać. Grałem w drużynie akademickiej KUL-u między innymi, ale nie byłem tam jakimś super wymiataczem. Byłem raczej z tych niższych jakby rangą ludzi. Byli zdecydowanie, znaczy nie było nas tam jakoś strasznie dużo, powiedzmy sobie szczerze, ale no byli zdecydowanie lepsi ode mnie. No i ja nigdy w sumie jakoś super w szachy nie wymiatałem, no i ostatnio sobie tak siadłem, a może potryharduję troszeczkę szachy, zacząłem troszeczkę ogarniać i tak dalej, i tak dalej. No i jest jak jest i stwierdziłem, że no dobra, no to spróbujemy nagrać pierwszy odcinek. Będzie to nadal odcinek taki dosyć warzywny, <laughs> bo jakimś, no nadal nie jestem wymiataczem w szachy i tak dalej, no ale chyba nie ma się co zastanawiać, tylko po prostu ruszymy sobie z nową partią, gramy 10 minut, jest to nadal blitz, z tego co mi się wydaje przynajmniej. No i zobaczymy, mamy białe. Więc jedziemy standardowym otwarciem E4, o kurde, już skandynawska obrona się szykuje, no dobra, przyjmujemy. Nie ma się tutaj nad czym za bardzo zastanawiać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. On sobie tutaj poszedł. I patrzcie, nie pamiętam jak to się kontrowało, ale na pewno jakoś to się tam kontrowało, to konkretne posunięcie. No to może pomyślimy chwileczkę, no 10 minut to się wydaje dużo, ale tak naprawdę jak zaczynamy myśleć za dużo, no to wtedy się sytuacja komplikuje. Dobra, no otworzymy sobie centrum, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jeszcze wiecie, jak się gada jednocześnie, to w ogóle się sytuacja skomplikuje. Ale szachy ostatnio wydaje mi się, że strasznie stają się popularne z jakiegoś bliżej nieokreślonego powodu. Dobra, na dwa skoczki. Naprawdę... No dobra, no dobra. Niech tam będzie i tak. Okej, dobra. Teraz trzeba skoczkiem wyjść, mociumpanie. Nie, zagrał pionem. Okej, no w sumie nie trzeba było, no ma rację, no. Nie trzeba było wychodzić, ale myślę, że byłoby to dla niego jednak nieco korzystniejsze. Czy my tu możemy coś zaszaleć? No nie powiedziałbym. No dobra.
Zrobimy zaraz krótką roszadę i będziemy cisnęli hetmańskim skrzydłem. Ale naprawdę gdzieś przypadkowo się ponatykałem na różne streamy w internetach i naprawdę ogląda to bardzo dużo ludzi. <clears throat> Więc no zobaczymy, jak się przyjmie to tutaj na kanale. No jednak ja zazwyczaj grałem w gry nie w szachy, nie? W gry bardziej wideo, a nie takie typowo... Czy szachy to gra planszowa w ogóle? Czy można... Kurde, takie dylematy. Ja tu partię toczę i się zastanawiam nad takimi rzeczami. Dobra, no krótka roszada. Jesteśmy na pewno lepiej rozwinięci, ale to jeszcze nic nie znaczy. Na tym poziomie naprawdę jeden głupi błąd, jedno kretyńskie postawienie figury i wracasz do domu, nie? I tyle. I tyle. Dobra, co dalej? Można by zagrać tak. Nie, nie można. Znaczy, na wymianę to by było fajne. Mielibyśmy związanie tylko na skoczka, więc to tak w sumie dużo nam nie da. Dobra, idziemy na wymianę. Wymieni, myślę. Szczerze mówiąc, chyba powinien nawet. Chyba że nie wymieni. No to wtedy co? Pyk, tutaj sobie skoczymy. Później pchamy jakoś piona czy coś, żeby się tego pozbyć i atakujemy, no, ten punkcik. Okej, nie wymienił. Dobra, jeżeli tu pójdziemy, no to wtedy tu będzie wymiana, która będzie dla mnie średnio korzystna. Będziemy mieli zdublowanego piona. Chyba on idzie w długą roszadę generalnie. Długą roszadę. Więc wtedy będzie można pyk, tutaj rozbić formację pionów. Ja bym to chyba jednak wymienił. Szczerze powiedziawszy. Czy jednak iść tutaj skoczkiem? Jak mi się tutaj wrąbie... Gońców nie chcę wymieniać, bo mamy tutaj całkiem w porządku te goń. Dobra, wymieniamy, zobaczymy. Co się stanie, to się stanie. Dobra, no to pchamy. Długą roszadę zrobi, czy będzie próbował gońca wyciągać? Zobaczymy. Długą, tak, długą roszadę. Jak my tu wejdziemy, on się zasłoni. Trzeba będzie zwiewać. No to jest fajne związanie. Jakby się jakoś tego piona pozbyć, jedną opcją pozbycia się piona byłoby poświęcenie tu gońca, ale on z całą pewnością nie wybije pionem, tylko wybije hetmanem. Więc to nam nic chyba nie da za bardzo. Więc ewentualnie pchamy może? Nie, bo wisi pionek. Dobra, więc tak. No okej, no to nie do końca dobrze, bo nam tu goniec, kurczę. Tak.
Mamy mata w jednym posunięciu. Ciekawa historia. Ciekawa historia w tej chwili. Jak wybije skoka, będzie szach, więc on odbije pionem. Nie będziemy mogli wybić tutaj hetmanem wtedy, bo będzie znowu szach, bo on atakuje, widzicie, no tutaj w ten sposób, nie? Na H2. Tu hetmanem atakuje i wieżą. Więc wybijamy. Dobra, wybijamy. Zobaczymy. Okej. No i chcąc, nie chcąc musimy grać to. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle. No i będziemy kontynuowali to, co zaczęliśmy chyba. Okej. Okej. Czy opłaca się wymieniać hetmany w razie co? Mamy piona więcej, więc to już jest jakiś... Ale chyba nie chcę jeszcze wymieniać hetmanów w tej chwili. Nie jak tam mogę zrobić, nadal liczę na to związanie. Tylko pytanie, czy teraz pchać gdzieś tu. Atak na tego pionka jest dosyć istotny. Dobra, pchniemy tutaj. Dobra, pchniemy tutaj. Zobaczymy, co się stanie. Mam nadzieję, że nie zrobię głupiego błędu, albo on nie zrobi głupiego błędu i przez to się partia nie skończy, bo takie są najgorsze, ale one się jeszcze zdarzają na tym poziomie, że gdzieś ktoś figurę podstawi, nie? I widzicie, rozumiecie, jak to jest. To jeszcze nie zawsze jest koniec, nie? To zależy, jak i kiedy się to podstawi. Czasami nawet nie chcąc zrobić poświęcenia, ale zrobi się to poświęcenie przypadkowo, jako błąd, ale no całkiem dobre rzeczy się z tego wyciągnie. Czasami tak się zdarza. Zobaczymy, niech myśli. Jesteśmy z czasem w plecy na pewno, ale to ze względu na fakt, że ja gadam. Więc no ja tutaj bym pchał dalej tym pionem. Problem polega na tym, że tutaj nam wisi, więc trzeba by chyba gdzieś którąś wieżę aktywować niedługo. Opcjonalnie pchnąć tego piona. Okej, czyli on uruchamia gońca w tej chwili. Ruszy gońcem w to miejsce, żeby przepędzić mi hetmana, co mu tak naprawdę za dużo nie da, więc pchamy dalej pionem.
To nawet dobrze, jeżeli mi tu przepędzi hetmana. Bo on tu nigdzie indziej nie wleci. Może tutaj albo tutaj sobie stanąć. Oba posunięcia są dla mnie tak naprawdę... Aha, pcha pionem, dobra. Okej, w takim razie mogę wejść tutaj nawet. Wtedy będziemy tego piona, temu zagrażać. Tylko że on wtedy ruszy wieżę albo hetmana. Tego byśmy nie chcieli jednak. Tylko że wtedy będziemy bronić tutaj. Nie, wiecie co? Ja cofnę w to miejsce. Tak. Trochę mu pozwalam pchać to królewskie za bardzo. I tu się niebezpiecznie zaczyna robić. Bo jak on ruszy tutaj, ja wybiję tutaj, on wybije tutaj, będzie szach z odsłony i atak na hetmana jednocześnie. Więc będziemy... No to będzie game over w tamtej chwili, więc musimy pchać piona. Musimy pchać piona. Pytanie, czy wybije, czy nie wybije. Jeżeli nie wybije, to będzie dla mnie, wydaje mi się troszeczkę lepiej, bo tutaj mam już jakieś plany, nie? Generalnie jesteśmy z pionem do przodu, więc wszelkie wymiany są dla nas korzystne. Jeżeli wybije tylko... No, pytanie, czym odbijać? Czy wieżą odbijać? Czy odbijać hetmanem? Wydaje mi się, że wieżą będzie lepiej, bo wtedy atakujemy jednocześnie tego piona i będzie coś musiał zrobić, żeby go pobronić. Więc chyba to dla nas jest całkiem korzystne. Okej, nie wybił. W ogóle... Aha, on tutaj się... To w sumie dobrze, nie? Bo my wybijamy. I tutaj nie wybije, bo hetman broni razem z gońcem zresztą. Więc mamy kolejnego piona więcej tak naprawdę. Tylko teraz trzeba pilnować, żeby się za bardzo tutaj nie poodsłaniać, więc wydaje mi się, że byłoby rozsądne wejść wieżą tutaj na F4. No właśnie. Opcjonalnie kusi mnie jeszcze, żeby tu iść hetmanem, ale to w tej chwili jest niewykonalne, bo jeżeli on wybije, ja wybiję, no to on wtedy bierze... Dobra, wieża tutaj idzie, okej. Co zrobić w tej chwili? Pchać? No jak pchnę tutaj, no to wtedy wisi ten pionek, więc to nie ma sensu. Chyba że ruszymy wieżę tu, to będzie miało sens. To będzie miało sens chyba. Jeżeli on pchnie tym pionem, no to oczywiście wybijamy hetmanem wtedy najpewniej w ogóle. Nie, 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 hetmanem nie, bo tutaj goniec wisi. Pionem wybijemy, dobra. No, problem polega na tym, że teraz gońcem może tu wejść. O, i wszedł. Ale to jeszcze nie jest chyba aż tak duży problem.
Patrzcie, jaki ja błąd popełniłem w tej chwili. On mógł mi wybić piona za friko, nie? No. Dobra, trudno. Jak nie zauważył, to dobrze dla mnie. No i pchamy wieżę na tą pozycję i się przedzieramy pionkiem, próbujemy. Może się udać nawet. Może się nawet udać. Ale to był na pewno błąd, co tutaj... Ja zrobiłem błąd i on też, bo ja się zablokowałem sobie. Kurde, jakie to się głupie rzeczy nieraz robi, nie? Jakby wybił wieżą, no to ja tutaj wiele bym nie mógł zrobić. Znaczy ruszyłby pewnie tutaj tak czy inaczej z atakiem na wieżę i z otwarciem sobie tutaj tej linii. Okej. Pyk. Zobaczmy, co się stanie. Czy wymieni, czy nie wymieni. Oba warianty są dla mnie chyba w miarę korzystne. Aha, aha. W ten sposób gramy, mociumpanie. A to ciekawa historia. Ale to nic. Kurde, co teraz? 3 minuty to już mało czasu troszeczkę. Na jakieś filozofowanie tutaj za bardzo. Chętnie bym wymienił... Tego gońca bym się pozbył chętnie. I tak zróbmy. Spróbujmy się pozbyć tego gońca. Zresztą hetmany też bym chętnie wymienił. No mój wydaje mi się, że troszeczkę aktywniej gra. Ale to nie zmienia faktu. Oddublowałbym piona, jeżeli tutaj wszedłbym gońcem i on by tutaj powybijał wszystko, to ja bym sobie piona oddublował i już byśmy byli w domu wtedy. O, to nieźle, dobra. To grajmy. Pytanie, czy weźmie. Ja bym wolał, żeby wziął. Wtedy mamy piękną sytuację. Możemy tą prawą stronę wtedy pchać na spokojnie. Wieżę z lewej na prawą. Okej, dobra, wybił. W porządku. No i teraz musi wybijać, nie ma wyjścia. No, świetnie, dobra. Okej, jesteśmy w domu. I pionem pchamy. Środek jest bezpieczny chyba. No, chyba bezpieczny. O, ja pierniczę. No dobra. O tym właśnie mówiłem.
O kurde, jak ja tego nie widziałem. Nie wierzę. Nie mogę wybić, bo oczywiście jest szach na króla wtedy. Na króla, no bo na co innego miałby być, nie? No, to jest chyba pozamiatane. A czy jeszcze niekoniecznie, nie? Ale wydaje mi się, że raczej pozamiatane. Czyli niepotrzebnie tu wybijałem to wszystko. No, to jest koniec. To jest koniec. Bo teraz gdzie bym się nie cofnął, no to on wtedy bierze piona i jest związanie na wieżę, więc... Dziękuję. Dziękuję. Zobaczmy raport po partii. Ile było tych błędów wszystkich. Ok, to jest książkowe, dobra. Książkowe. O, i to było niedokładne. Pewnie sugerowane było to. No, najlepszy ruch w pozycji. Ale jeszcze zobaczmy. Nie, czekajcie, czekajcie. No, analiza, dobrze, dobrze. Okej, czekajcie. Nie, nie, nie. A, dobra, dobra, dobra. Nieważne, nieważne, nieważne. Wróć. I co ja tu mogłem grać? Ej, no dobra, ale... Pokaż warianty. Właśnie, właśnie, tak myślę. Coś mi tu brakuje. Nie, wróć. I co tu mogło być grane? Po prostu kopać gońca. To by było książkowe i tu jest niedokładność wtedy. Okej. No ale to nie jest wcale jakaś super korzystna sytuacja dla mnie chyba. Dobra, nic, zagrałem niedokładnie. On wybił, co było jeszcze gorszym rozwiązaniem. Ja wybiłem pion, rozwój, hetman się cofa, roszada, pchnięcie. Niedokładne. Trzeba było pchać od razu lewą stronę. O proszę. Czyli za późno ruszyłem. Niepotrzebnie tu podstawiłem się pod tą wymianę, zresztą to też było niedokładne. O kurde, piękne posunięcie, nie? Nie widziałem go.
Teraz pchałem, on roszada, ja bronię, on idzie skokiem, no tu musiałem wybić. No i jesteśmy piona więcej. To było niedokładne, lepiej było hetmanem zasłaniać. Gdyby zasłonił hetmanem, to bym wybijał wszystko jak leci chyba. O, to był błąd, trzeba było od razu tam wchodzić. No tutaj to już... O, i to był błąd duży. A, bo pion wisiał. Z szachem i z widłami na wieżę i to by było wygrane. O kurde, jak ja jeszcze jestem ślepy po tym powrocie. Jak ja jeszcze jestem ślepy. O, nie wierzę. No i to by było koniec. To byłby koniec, nie? To byłby koniec. No cóż, popełniłem duży błąd. Tu się zaczęły wybijanki. Trzeba było brać piona? Sugeruję, żeby brać piona? A, bo jest dokładnie ta sama sytuacja. I też widły na wieżę, ale to już było trochę bardziej tricky, nie? Błąd. No i to był największy błąd, nie? Tutaj trzeba było wybijać. Nie, no tutaj nic by mnie nie uratowało. Trzeba było wybijać najpierw wieżę, później to, hetmany. No i tutaj miałbym pewnie wygraną, bo tutaj prawa flanka totalnie wolna, nie? I on by gdzieś królem leciał, ja pionkiem. Nie, no to jest błąd. Chyba, chociaż niekoniecznie. On i tak musiałby się cofnąć, żeby do przodu, tutaj, no to ja tutaj. I to jest wygrane, on już tutaj za bardzo nie jest w stanie nic zrobić. No ale tak. O, to był głupi błąd, ale mogłem jeszcze wcześniej przez te widły wygrać. Tyle, dziękuję wam bardzo serdecznie. Ciekaw jestem, czy będziecie zainteresowani oglądaniem szachów w moim wykonaniu. Będziemy grali idzie 10 minut, jakieś jednominutowe partie i znalazłem jakieś różne, wiecie, takie nietypowe szachy, typu na przykład szachy z mgłą wojny, co jest, kurczę, niesamowicie ciekawe, że widzimy tylko obszar, który atakują nasze figury jakby. Czyli tak jak trochę w RTS-ach, nie? Że gdzie mamy jednostki, tam widzimy, a na całej mapie jest mgła wojny. Więc to niesamowicie ciekawy tryb, który chciałem przetestować. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.